Siemanko, witajcie w kolejnych autodetailingowych testach. Dzisiaj znowu clickbaity, jak to jest? Przecież to jakieś pospólstwo, on idzie na masę. Dlaczego? Biedronkowy wypust Q11. Tar Remover Set 4 w 1, moi drodzy. Zestaw do usuwania smoły. Mamy tutaj nasz pojazd testowy, naprawdę, kolejny raz powiem, bardzo brudny. I on takim ma pozostać, aby było jak najwięcej fajnych, możliwych, optymalnych testów do wykonania. Pod grubą warstwą brudu dokopałem się do ognisk smoły, mierdzy smoły. I zaraz, moi drodzy, dokładnie w tym miejscu, tak w ogóle popatrzcie na te drzwi, <laughs> okolice tego. Ja wiem, to nie jest autodetailingowe podejście, ja wszystko rozumiem, moi drodzy. Ale wielu osób mówi, że nie jest to autodetailingowy kanał, a więc, nie no, żartuję. A więc, moi drodzy, co? No i będziemy testować. Zobaczymy z bliska, jak wygląda smoła i czy ten zestaw do usuwania smoły, który mnie kosztował bodajże około 10 zł, jest naprawdę czegoś warty. Sprawdzimy, co znajduje się w środku tego setu i spróbujemy usunąć samą smołę. A więc zapraszam do dalszej części naszego testu. Mamy zestaw poszukiwacza smoły. Moi drodzy, ale się pięknie nagrywa na tym gimbalu. Nic już nie będzie tutaj. Oj, oj, co ja tutaj żebym nawymyślił, o Jezu. No tak czy siak, mamy ten próg, mamy już oświetlenie dolne. Tak jak widzicie, ogólnie jest porysowane, ale nie o to nam chodzi. Nam chodzi o te tysiące drobnych takich, tak jak widzicie tutaj, drobinek. Jest to po prostu osadzona smoła. Szczególnie tutaj nie zaskoczy nas to, że mamy tutaj koło, które bezpośrednio odrywa elementy smoliste z nawierzchni drogi. I ten asfalt rozgrzany, szczególnie w okresie letnim, bądź wtedy, kiedy po prostu droga jest sypana w Polsce, tak, przyklejany ten żwir, czy tam wylewana. I potem takie historie się dzieją, takie jak tutaj wszędzie mamy, czyli takie drobne osady. No i co? I spróbujemy, moi drodzy, to usunąć. Zobaczymy, czy nam się uda i jak to wygląda. Tutaj mamy nawet taką dużą smołę i ją możemy zaatakować, żeby mieć bezpośrednie odniesienie do tego środka. Moi drodzy, komisyjnie otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. Pokaż kotku, co ma w środku. Zestaw składa się z magicznej gąbeczki, która składa się z gąbeczki.
Porowata, miękka, zarazem delikatna. W tym smutnym jak coś tam mieście mamy miękką gąbeczkę. Dodatkowo mamy tutaj zestaw jednorazowych płatków kosmetycznych. Babe, pięknie. I przechodzimy do tego, co jest najlepsze. De facto zaraz również do testu nosa. Degreaser, czyli odtłuszczacz czerwony, podpisany red, <laughs> żebyśmy się nie pomylili, jaki to kolor. Odkładamy na boczek. I to, co nas najbardziej interesuje. Tar remover, czyli rozpuszczalnik nasz do usuwania smoły. Sprawdźmy komisyjnie, jak on pachnie. Teścik nosa. Podjedź, podjedź tutaj, żeby było widać, że tu nie ma jakiegoś oszukiwania. O, jaki piękny tutaj koreczek mamy. Cudowna woń. Troszeczkę jak marker, ale to jak marker do nagrobków. O tak, właśnie. Jak marker do nagrobków. No, zapach Tar and Glue Removera, ale dosyć troszeczkę delikatniejszego niż takiego standardu w metalowej puszce 5-litrowego. Troszeczkę delikatniejszy zapach. Tutaj mamy to w czym my to mamy? W pecie? W pecie. W pecie to mamy. Wytrzymał nasz rozpuszczalnik. A zobaczmy tego degreasera. Co on tutaj ma w sobie? Czy jest jakiś zapach, woń? Charakterystyczny zapach odtłuszczaczy z Biedronki do zastosowania ogólnego. Czyli takie środki dobrze znane nam. No to co, moi drodzy? Czas na teścik. Wypróbujemy, zobaczymy w ogóle jaka jest instrukcja użycia. Żeby nie było, że zrobimy coś niedokładnie. Tak. Wypróbuj działania w identycznym miejscu. Aha, no czyli standardowo. Tar and Glue Remover na nasz tutaj magiczny, co to jest wacik kosmetyczny. Przyklejamy, zostawiamy na 5 minut. W standardzie jest po prostu oprysk, tak? I normalnie w autodetailingu odczekujemy i potem przechodzimy do dalszych procesów. Tutaj jest, żeby to zostawić na naszym waciku. Pewnie chodzi o to, żeby ta chemia bezpośrednio nie spłynęła i była dokładnie w tym jednym miejscu. Oczywiście byłoby to bzdurne użycie, jeżeli wasze auto naprawdę byłoby konkretnie, miało konkretnie dużo tej smoły, no to nie byłoby takiej opcji, żebyście nakleili takich sztuk, nie wiem, 200 czy tam, czy jakąś naprawdę dużą ilość, tak? Bo czasem się zdarzały samochody hardkorowe, no to wtedy ten zestaw by nie przeszedł w tej formie. Trzeba byłoby po prostu zrobić to w oprysku. A jeżeli mówimy o takim czymś, że po prostu ktoś ma jedną kropkę smoły, co wątpię, ale załóżmy, no to jak najbardziej możemy przykleić, poczekać i mieć tą możliwość. A potem tym drugim środkiem odtłuszczamy tą powierzchnię, spryskujemy, a potem spłukujemy silnym strumieniem wody. Więc ta gąbeczka będzie służyć do tego, żeby szorować miejsce, tak? Zdejmij go, powtarzaj czynność, używając czystych, nasączonych wacików preparatem tar and do całkowitego usunięcia smoły. Przy pomocy wilgotnej gąbki doczyść powierzchnię, spłucz silnym strumieniem wody po użyciu odtłuszczacza. No fajnie, no odtłuszczacz fajnie, że jest, że on tam będzie nam przełamywał, a właściwie do końca odtłuści, oczyści miejsce względem tar and glue removera. Jak najbardziej autodetailingowy proces. Fajnie, że gdzieś tam nie został on tutaj pominięty, więc ten zestaw jest teoretycznie kompletny, można powiedzieć. No i co? Przejdźmy, zobaczmy, na ile silny jest ten rozpuszczalnik, tak? To jest dla nas najważniejsze. Czy usunie naszą smołę. I pozostawimy na 5 minut. Moi drodzy, tak srogo polejemy. Tak jak widać. I przyklejamy w miejscu, gdzie występuje nasza smoła. Ciekawe, czy się utrzyma, mam nadzieję. Jak nie, to zaraz będzie dolanie preparatu. Ok, zostawiamy na progu, poczekamy, zobaczymy. No powiem szczerze, obskurnie to wygląda. No ale cóż, gdzieś testy trzeba przeprowadzać, no i to muszą być wiarygodne pojazdy, a ten nie jest wiarygodny. Bardziej niż bardziej. A nie będziemy go myć całego. Do zobaczenia za 5 minut. Moi drodzy, minęło 5 minut. Sprawdźmy, co się dzieje na naszym progu. Czy rzeczywiście ten środek usunął naszą smołę? Czy ją rozpuścił, czy ona teraz będzie łatwa do ściągnięcia? Ściągamy nasz płatek. Bang! I mamy tutaj takie mokre miejsce. Dokładnie w tym miejscu jest nasza smoła. Ja pozwolę sobie, moi drodzy, wziąć drugi płatek. Nie będziemy używać mikrofibry. Mamy płatków masę i delikatnie sobie wytrzemy to miejsce i zobaczymy, czy nasza smoła schodzi. Jak najbardziej tak. Nasza smoła, moi drodzy, została rozpuszczona. Tak jak widać zresztą tutaj, osadziła się na naszym waciku. O, jaki DJ. No, rozpuściła się z tego co widzę. Tutaj mamy tylko jakieś wżerki. Ogólnie masę odprysków, tak? Więc jest to auto wdzięczne i niewdzięczne, jak chodzi o testy. Dlatego, że mamy masę odprysków, ale tak wygląda rozpuszczona smoła, więc udało się. Jeżeli macie problem, tak? Oczywiście teraz możemy sobie tym środkiem tutaj odtłuszczającym prysnąć. Zobaczymy, czy ta pompeczka działa. Ok.
Niech sobie będzie. Już przecieramy. Moglibyśmy spokojnie to mikrofibrą zrobić. To już nam nic nie da, to chodzi tylko o usunięcie. My się też nie boimy, jak chodzi o te elementy, że zostałyby rozpuszczone, żeby powstały jakieś wżery, no bo jest to auto testowe w stanie wskazującym. No i moi drodzy, wracając do konkluzji naszego testu, działa. Czy się opłaca? No jest to amatorski zestaw, tak? To znaczy, to nie chodzi o to, że to jest zestaw dla Janusza i tak dalej. To jest to amatorski zestaw ze względu na pojemność, formę aplikacji przedstawioną tutaj. Dlatego, że wiele miejsc w ten sposób, no to byłby zestaw jednorazowy. Jak chodzi o, jakby wam to powiedzieć. Mamy samochód i chcemy, aby przeszedł proces dekontaminacji autodetailingowy. Ta forma nie ma sensu. Mamy nowe auto, wjechaliśmy gdziekolwiek, w cokolwiek, czyli w jakąś smołę, to wtedy jak najbardziej kupienie takiego zestawu auta, które nie jest zajechane i mamy tylko, że tak powiem, kilka miejsc, kilka takich spotów, tar spotów, to jak najbardziej kupienie tego zestawu ma sens. Dlatego, że ten rozpuszczalnik, tak jak widać po pozostawieniu go na 5, tam może 7, może troszeczkę dłużej minut, nic się tutaj nie stało, nie był aż tak kosmicznie agresywny, jednak naszą smołę usunął. Więc werdykt jest taki. Jeżeli macie dostęp, 10 zł, cena jest nieporażająca jakoś i potrzebujecie do jednego elementu jak najbardziej. Jeśli chcecie cały samochód zrobić, macie masę smoły, czyli do tego samochodu, jeśli ktoś by tutaj chciał zrobić proces i w taki sposób, to nie. To nie będzie dla Was kosmetyk. No i co, moi drodzy? Tymczasem do zobaczenia, do kolejnych odcinków, gdzie będziemy testować również chemię teoretycznie januszową, albo po prostu chemię bardziej budżetową i nie tylko. Sprawdźcie resztę naszego kanału, wbijcie na nasze social media, Instagram, tam zobaczcie troszeczkę innego mnie, Facebook, wszędzie lajki oczywiście, wciśnijcie dzwoneczek tak, aby być na bieżąco. Jeśli macie pomysły odnośnie tego kanału, jakie dodatkowe odcinki, co byście chcieli wiedzieć i tak dalej, i tak dalej, to śmiało piszcie. Tymczasem do zobaczenia, autodetailingowe świry. Na razie, siemaneczko!